Nasi sygnaliści mówią wprost, na ulicy Nowogrodzkiej powstaje lista osób do ułaskawienia. Jarosław Kaczyński chce mieć takiego prezydenta, który niczym Andrzej Duda będzie ułaskawiał jego kolegów, kiedy będzie chciał i kogo będzie chciał. Andrzej Duda ułaskawił Wąsika i Kamińskiego. Mieli siedzieć w więzieniu i siedzieli, ale ich ułaskawił. Dzisiaj są w Parlamencie Europejskim. Za chwilę wybory. I Jarosław Kaczyński wie, że i on może mieć problemy w związku z aferą dwóch wież, ale zarzuty ma już postawione Mateusz Morawiecki, inny ich kolega jest w Londynie i czeka na ekstradycję. Dwóch byłych komendantów policji ma zarzuty i wielu ministrów PiSu. Jestem przekonany, że przyszły prezydent, ten wyznaczony przez Jarosława Kaczyńskiego, nie zawaha się użyć długopisu i po prostu ich hurtowo ułaskawić. I dlatego chcę się zwrócić do ciebie. Idź na wybory. Bo od ciebie zależy, komu dasz ten długopis. Czy osobie, która będzie podpisywała ustawy, bądź też wetowała, jeśli się nie będzie zgadzała z nimi. Czy też osobie, która idzie po to, żeby ułaskawiać po prostu kumpli z PiSu. Od ciebie zależy. Idź na wybory.